Cześć, witajcie. Oprócz oczywiście dobrych smaków podróżując po Polsce chcę Wam pokazać ciekawe miejsca. Jestem tutaj specjalnie też dla Was kolejny raz, bo ja już odwiedzałem to muzeum. Chcę Wam pokazać Muzeum Regionalne. Jesteśmy w Surażu na Podlasiu i tutaj możecie bardzo fajną atrakcję turystyczną znaleźć. Aczkolwiek, o, Muzeum Kapliczek, widzicie? trzysta pięćdziesiąt kapliczek do odwiedzenia. E, tu na dole, nie wiem czy będzie widać, e, otwarte, wstęp wolny. Jak się dostać do tego Muzeum Kapliczek i jak ono wygląda. Ono jest tutaj za mną. Za chwilę Wam pokażę. To jest bardzo fajna atrakcja, nawet samo tego to zwiedzanie, także naprawdę e, polecam zobaczyć, jak to wygląda. Za chwilę Wam pokażę. Chodźcie ze mną. Muzeum Kapliczek, e, sztuka e, taka sakralna, ale ludowa. Jesteśmy na ulicy, przy ulicy, więc sztuka sakralna ludowa, warto to zobaczyć. Chodźcie, zapraszam na filmik. Ja już Wam odwracam kamerę i pokazuję, jak się w ogóle do tego miejsca dostać, bo to jest w ogóle ciekawe. Chodźcie. To jest Muzeum Kapliczek właśnie sztuki sakralnej ludowej. W środku znajdują się te kapliczki, ale jak się tutaj dostać do środka? Tu jest taki teren, tu są w ogóle kapliczki zewnętrzne, czyli tak zwane kapliczki przydrożne, przede wszystkim przedstawiające Matkę Boską Jezusa, a szczególnie Jezusa Frasobliwego, w postaci właśnie Jezusa Frasobliwego. Drzwi są zamknięte i nie dostaniecie się, możecie zadzwonić pod ten numer telefonu i zwiedzić. E, oczywiście wszystko jest udostępnione, ale ja już wiem, będą tutaj kolejny raz, kolejny rok z rzędu. Tutaj macie te pokazane kapliczki i przy wejściu jest kapliczka właśnie przedstawiająca Matkę Bożą. I tutaj jest taki aniołek, aniołek, który wystarczy włożyć rękę, patrzcie, Podlasie. To jest po prostu no niesamowite. Także klucze od Matki Bożej dostaliśmy. Otwieramy. Już jesteście w muzeum. Otwarte muzeum. Chodźcie, zapraszam Was do środka. Tak się to prezentuje w środku. Pan stworzył taką altankę, która jest dookoła obudowana. I w środku macie właśnie przeróżnego rodzaju kapliczki przydrożne. Są też takie ikony, ikonostasy. No fajna sprawa, naprawdę. Jak ktoś lubi sztukę ludową, naprawdę zapraszam. Jest tutaj ogrom eksponatów do obejrzenia. Tu jest oczywiście też księga pamiątkowa, można się wpisać swoje odczucia, ale jest właśnie też skarbonka na zostawienie datków tutaj dla pana. Więc jeżeli lubicie sztukę sakralną, lubicie takie fajne, ciekawe rzeczy, to jak najbardziej zapraszam do odwiedzenia tej kapliczki.
Można tutaj spędzać godziny, bo naprawdę e, są przepiękne niektóre te kapliczki, są takie troszkę czasem koszmarki, ale są naprawdę wybitne te dzieła. Pan tutaj, z tego co z nim rozmawiałem już w zeszłym roku, dostaje też od ludzi, są więc kapliczki na przykład przywiezione z Medjugorje i które naprawdę mają bardzo dużą wartość tutaj i dla niego, ale też wartość taką religijną. Więc wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. Wszystko skrzypi, trzeszczy. Zobaczcie. Do zwiedzenia bezpłatnie. Pan udostępnia. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Bardzo ładnie, prawda? Sztuka sakralna, ludowa. Tak jak mówiłem, bardzo często przedstawiana jest właśnie postać Jezusa Frasobliwego najczęściej, ale też mamy tutaj świętych, przede wszystkim świętego Floriana. Mamy tutaj też Jana Nepomucena i innych świętych. Mamy takie tryptyki, ołtarzyki porobione, więc jest, jest tego naprawdę sporo, sporo. Przy niektórych można naprawdę zadumać się i pomyśleć troszkę, przy innych można na troszkę nawet yy, troszkę się pośmiać, no, jeżeli tak można brzydko powiedzieć, bo są takie bardzo, bardzo prosto wykonane, ale ogólnie powiem szczerze, brawo dla pana, który poświęcił czas, zbudował dla tego muzeum miejsce. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie będę wam pokazywał wszystkich, bo warto, jak będziecie na Podlasiu, żebyście sami zajrzeli i zobaczyli, jak to wygląda. No to jest taka jedna z rzeczy, która... O, zostawię to dla waszych komentarzy. Czy jest to jeszcze dzieło, czy jest to antydzieło, czy jest to wyrażenie myśli artystycznej. No mnie troszeczkę bardziej ubawiło, ale niektóre rzeczy naprawdę są tutaj przepiękne, przepięknie wykonane, więc tak to wygląda. Ciekawe, prawda? Zapraszam, za chwilę wam tutaj też umieszczę oczywiście adres. Pamiętajcie, że jak będziecie, żeby wesprzeć pana, który poświęcił część swojego życia na to, żeby stworzyć właśnie takie muzeum kapliczek. Muzeum znajduje się od, tutaj od dwa tysiące ósmego roku. No i tych eksponatów coraz więcej przybywa, więc warto do zaoglądnięcia.
I zobaczcie, jak to wygląda fajnie. Jest też do, obejrze- do obejrzenia tutaj teren wokół, tutaj też te kapliczki są ustanowione. Więc możecie sobie zobaczyć, zadumać, porobić zdjęcia. Dość ciekawie to wygląda. Mówię, dwa tysiące ósmy rok, stworzenie tego muzeum przez pana pasjonata, więc naprawdę wielkie brawo. Podlasie to jest troszeczkę inny jednak świat, świat takiej, takiego wyciszenia, świat luźnego podejścia do życia, trochę większej właśnie duchowości, religijności, więc powiem szczerze, bardzo warto to zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Zapraszam. Zapraszam. Muzeum Kapliczek. Jak chcecie takie miejsca oglądać i żebym mógł dalej po Polsce podróżować, to Wam w tym momencie tutaj zostawiam adres do Muzeum Kapliczek w Surażu. A oczywiście zapraszam też do subskrybowania kanału, do y, oglądania, zostawiania łapek w górę, komentarzy, subskrypcji, udostępnienia, a ja będę mógł dalej Wam pokazywać taką fajną Polskę. Nie tylko tą Polskę, która jest zawarta w smaku, ale też właśnie w ludowości, w lokalności, w produkcie regionalnym, ludowym, bo to jest najpiękniejsze, więc co tu więcej można chcieć, jak można z Matką Bożą spędzić pół dnia. Więc naprawdę zapraszam. Ja jestem oczarowany tym miejscem. Świetne, naprawdę. Pozdrawiam, trzymajcie się, zapraszam do oglądania filmików. Ja ruszam dalej w Polskę. Hej!